K T M to marka, która dziś kojarzy się z agresją, technologią i sportową dominacją. Ale zanim motocykle tej firmy zaczęły wygrywać rajdy Dakar, zanim pojawiły się kultowe modele jak Duke, E X C czy Adventure, istniał zwykły warsztat w małym miasteczku w Austrii. Dziś przeniesiemy się do tysiąc dziewięćset trzydziestego czwartego i prześledzimy ponad osiem dekad historii K T M. Od małej manufaktury, przez kryzysy i podziały, aż po globalny sukces i absolutną dominację w świecie terenowych jednośladów. Ale zanim jeszcze zaczniemy, YouTube wprowadził nową opcję podbijania filmów, więc jeżeli podobają Ci się treści na tym kanale, podbij ten film. Zobacz jeszcze nasz drugi kanał Enduro K K S B, gdzie znajdziesz filmy z jazdy w terenie, w błocie, w bagnie, na różnego rodzaju typu zawodów, na takich maszynach jak omawiany dzisiaj K T M, asix, R X F czy Kayo oraz wiele innych. Nie przedłużam już więcej, zaczynamy! Aby zrozumieć, jak narodziła się marka K T M, musimy się cofnąć aż do tysiąc dziewięćset trzydziestego czwartego roku, do niewielkiego, spokojnego miasteczka Mattighofen w Górnej Austrii. To właśnie tam młody mechanik Hans Trunkenpolz zakłada swój pierwszy warsztat. Początkowo jest to mała działalność obsługująca głównie lokalnych rolników i właścicieli samochodów, ale Trunkenpolz ma w sobie coś więcej niż tylko umiejętności. Ma ogromny zapał i wizję. Lata czterdzieste jest to epoka, w której rozwój techniki dopiero nabiera tempa, a Hans bardzo szybko zaczyna się wyróżniać w regionie. Jego warsztat nie jest zwykłym punktem napraw, ale miejscem, w którym ludzie znajdują fachową wiedzę, rzetelność i rozwiązania problemów, z którymi inni mechanicy sobie nie radzili. Zyskując reputację solidnego specjalisty, Trunkenpolz podpisuje umowy na serwisowanie motocyklów D K V oraz samochodów Opla. Dzięki temu zdobywa dostęp do technologii, której później sam nauczył się adaptować w swoich konstrukcjach. Nadchodzą jednak trudne czasy. Lata czterdzieste i okres drugiej wojny światowej mocno zmieniają europejski rynek. Pojazdy są traktowane jako zasoby strategiczne, a dostęp do części i materiałów jest ograniczony. Warsztat Hansa podtrzymuje działalność, ale rośnie w nim przekonanie, że ciągłe naprawianie maszyn innych producentów nie jest przyszłością. Po wojnie, kiedy Europa zaczyna się odbudowywać, rośnie też zapotrzebowanie na tani, dostępny transport. Ludzie potrzebują prostych, lekkich pojazdów, które pozwolą im przemieszczać się między domem a pracą. To właśnie wtedy Trunkenpolz zaczyna myśleć o stworzeniu swojego motocykla, konstrukcji, która byłaby tania w produkcji, ekonomiczna i niezawodna. To wizja bardzo ambitna jak na mały warsztat, ale Hans nie jest typem, który boi się wyzwań. Prace projektowe trwają kilka lat, głównie ręcznie, z wykorzystaniem dostępnych narzędzi i doświadczenia zdobytego przez ponad dekadę. Efektem tej pracy jest prototyp, który w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym pierwszym roku opuszcza warsztat. Motocykl otrzymuje nazwę R sto. Mimo że uchodzi za prosty, to jest to konstrukcja naprawdę dopracowana, wykorzystująca silnik Rotaxa, który już wtedy uchodził za niezawodny. Sukces modelu R sto sprawia, że mały warsztat zamienił się w zakład produkcyjny. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym trzecim roku rusza pierwsza seria wytwarzana przez zaledwie około dwudziestu pracowników, ludzi, którzy na co dzień pracują przy każdym elemencie konstrukcji, od ramy po drobne wykończenia. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym piątym roku do firmy dołącza Ernst Kronwald, Jest to zamożny inwestor i entuzjasta motoryzacji. To on wnosi kapitał i pewność biznesową, której brakowało młodemu przedsiębiorstwu. To właśnie wtedy powstaje nazwa, którą znamy do dziś, K T M. Pochodzi ona od pierwszych liter nazwisk twórców oraz miejscowości, w której znajdowała się fabryka. Lata pięćdziesiąte i sześćdziesiąte to czas intensywnego rozwoju. K T M stopniowo wprowadza nowe modele odpowiadające na rosnące potrzeby społeczeństwa. W ofercie pojawiają się lekkie motocykle codziennego użytku. Praktyczne, tanie w eksploatacji i przystępne cenowo. Ludzie potrzebują transportu, a K T M dostarcza im pojazdy, które są nie tylko niezawodne, ale także nowoczesne jak na tamte czasy. W tamtych latach powstaje między innymi R sto dwadzieścia pięć Tourist, a następnie skuter Mirabel, czyli pierwszy większy projekt K T M-a, który miał powalczyć z europejskimi konkurentami. Jednocześnie K T M stawia na sport. Już w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym czwartym roku zdobywa mistrzostwo Austrii w klasie sto dwadzieścia pięć centymetrów sześciennych. Sukces ma ogromne znaczenie marketingowe. Firma zaczyna traktować sport nie jako dodatek, ale jako sposób na testowanie rozwiązań technologicznych. To właśnie w tym okresie oprócz pojazdów spalinowych K T M równolegle rozwija linię rowerową. Chociaż nikt nie spodziewał się, że rowery staną się potężną gałęzią firmy, to już wtedy zauważano, że produkcja ma ogromny potencjał. Pod koniec lat sześćdziesiątych K T M staje się rozpoznawalną marką w Austrii, zarówno w motocyklach, jak i w rowerach. Lata siedemdziesiąte to dla K T M absolutny przełom. Firma rozwija się w bardzo szybkim tempie. Rośnie produkcja, zatrudnienie i liczba oferowanych modeli. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym pierwszym roku K T M zatrudnia już około czterysta osób. Jest to gigantyczny skok, jak na firmę, która zaledwie kilkanaście lat temu była tylko warsztatem. K T M coraz mocniej inwestuje w motocross i enduro. Właśnie w tej dekadzie powstają pierwsze naprawdę dopracowane motocykle terenowe, które zaczynają zwracać uwagę na terenie międzynarodowej. Firma eksperymentuje z nowymi materiałami, zawieszeniami i konfiguracjami silników. To właśnie wtedy narodziła się tam filozofia, która została zawarta w słowach Ready to Race. Motocykle K T M zaczynają pojawiać się na podium zawodów, a sport staje się nieodłącznym elementem tożsamości firmy. Marka przestaje być lokalnym producentem, zaczyna wkraczać na światowe rynki. Choć K T M odnosił sukcesy, to lata osiemdziesiąte przyniosły poważne wyzwania. Na rynku pojawiła się ogromna konkurencja, szczególnie japońskie marki, które oferowały modele tańsze i technologicznie bardziej dopracowane. K T M zaczął tracić pozycję, rosło zadłużenie, a firma nie nadążała za zmianami rynkowymi. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku przedsiębiorstwo trafia w ręce wierzycieli. To katastrofalny moment w historii K T M-a. Firma staje na skraju bankructwa. Rok później zostaje podjęta dramatyczna, ale konieczna decyzja. K T M zostaje podzielony na cztery osobne firmy, mianowicie na K T M Sport Motorcycles, która zajmowała się produkcją motocykli, K T M Fahrrad, czyli produkowanie rowerów, Avona, produkcja chłodnic oraz G F G, gdzie produkowane były narzędzia. Podział ten pozwolił ocalić najważniejsze części firmy i położyć fundament pod nowe otwarcie. Prawdziwe odrodzenie K T M-a rozpoczyna się, gdy w zarządzie pojawia się Stefan Pierer. To człowiek, który ma jasne spojrzenie na przyszłość. K T M musi stać się marką sportową i innowacyjną. Pod jego kierownictwem rozpoczyna się intensywna modernizacja, reorganizacja produkcji, inwestycje w technologie, nacisk na lekkie konstrukcje i nowoczesne silniki. Najważniejszy moment tej ery to rok tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty czwarty, czyli premiera pierwszego Duke'a.
Był to pierwszy poważny motocykl szosowy K T M, zupełnie nowy kierunek dla marki, która dotąd kojarzyła się głównie z offroadem. W połowie lat dziewięćdziesiątych zapada decyzja o zmianie identyfikacji wizualnej. K T M przyjmuje pomarańczowy kolor, który staje się symbolem agresji, niezależności i sportowej natury. Od tego momentu firma mocno rozszerzyła gamę modeli Supermoto, Adventure, motocykle terenowe nowej generacji, większe silniki jednocylindrowe, a potem dwucylindrowe. To okres, w którym K T M zaczyna wracać na światowe szczyty. W ofercie K T M-a jest wiele legendarnych modeli, ale jedna linia wyróżnia się szczególnie. Jest to E X C Six Days. To specjalna edycja enduro stworzona z myślą o najbardziej wymagającym rajdzie świata, International Six Days Enduro, czyli sześciodniowej olimpiadzie offroadu. Six Days różni się od zwykłych E X C tym, że już fabrycznie wyposażony jest w mocniejsze komponenty i ulepszenia inspirowane doświadczeniami zawodników startujących w International Six Days Enduro. Mamy tu między innymi wzmocnione zawieszenie E W P, ulepszone hamulce i sprzęgło Brembo, specjalne mapy silnika, anodowane podzespoły czy charakterystyczną grafikę odnoszącą się do kraju gospodarza danego rocznika. Modele Six Days występują w kilku wariantach silnikowych, zarówno dwusuwowych, jak i czterosuwowych. W dwusuwie mamy pojemności od stu dwudziestu pięciu do trzystu centymetrów sześciennych, natomiast w czterosuwie od dwustu pięćdziesięciu do nawet pięciuset centymetrów sześciennych. Dwusuwy takie jak dwieście pięćdziesiąt czy trzysta E X C Six Days są lekkie, zwinne i bardzo mocne w niskim zakresie obrotów, idealne na techniczne, trudne trasy. Natomiast czterosuwowe E X C F Six Days to z kolei motocykle bardziej stabilne, przewidywalne i świetne w długich, szybkich odcinkach rajdowych. To maszyny projektowane po to, by przetrwać warunki, które inne motocykle doprowadziłyby do awarii. Ekstremalne temperatury, długie podjazdy, błoto, kamienie oraz wielogodzinne odcinki specjalne. Dlatego właśnie K T M E X C Six Days uchodzi za jeden z najlepszych motocyklów na świecie dla osób, które od takich maszyn oczekują czegoś więcej. Współcześnie K T M mierzy się z poważnymi problemami finansowymi. Nadprodukcja motocykli, zmiany rynkowe, rosnące koszty i problemy logistyczne stworzyły trudną sytuację. Jednak dzięki partnerstwom między innymi z firmami z Azji, K T M odzyskuje swoją stabilność. Dziś firma mocno inwestuje w nowe technologie, lekkie materiały, silniki o niższych emisjach, hybrydowe rozwiązania i nowe systemy elektroniczne. Przyszłość marki to również rozwój gamy Adventure, dwusuwowych enduro z wtryskiem T P I oraz zwiększenie obecności na rynkach wschodzących. I tak właśnie kończy się podróż przez historię K T M-a. Od małego warsztatu, przez pierwsze prototypy i rowery, aż po globalną markę, która króluje w rajdach, enduro, motocrossie i na drogach całego świata. K T M to nie tylko motocykle, to pasja, to jest sport, innowacje i nieustanna walka o każdy kolejny metr na trasie. Każdy model od E X C Six Days przez Duke'a aż po Adventure i S X jest dowodem filozofii Ready to Race. Jeśli spodobał Ci się ten film i chcesz więcej takich materiałów o motocyklach, historii marek i najciekawszych maszynach, to zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj kanał, żeby nie przegapić kolejnego odcinka i napisz w komentarzu, który model K T M-a zrobił na tobie największe wrażenie. Zobacz też nasz drugi kanał Enduro K K S B, gdzie publikowane są materiały z jazdy w terenie, między innymi na takich sprzętach właśnie jak K T M, asix, Husqvarna czy Kayo. Dzięki za oglądanie, do zobaczenia w następnym.